Witam was, widzowie, bonjour. Witam was też Julek Beatboxer. I dzisiaj będziemy szukać fortecy.
Gar.
Julek, mam pół serca.
Poprawiło się w mózgu?
Tak, poprawiło się.
Poprawiło się w mózgu. No, no.
Zaraz zdechnę, no chodź, no to gdzie? Gdzie? Wyruszamy dalej.
Nie wiem, do dupy!
Dobra.
Na, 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 na.
To idziemy do dupy.
Na, na. Na, na.
Netherrack się dużo przyda się netherracku, nie?
Nie, nie wiem, czemu go zbieram.
Ej, one mnie biją! Pomocy!
No bo jak je zaatakowałeś wcześniej, no to teraz wcześniej cię... Teraz cię będą nawalać, jak wcześniej je zaatakowałeś.
No to... Czekaj, to ja wezmę Homa. Ej, weź Homa i mnie zabij, ale nie zabieraj mi itów.
Tam, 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 tam.
I wtedy one mnie przestaną. A nie da się jakoś umrzyć? Dobra, killnij mnie.
Jesteś?
Z daleka, z daleka, żebyś nie zabrał itemów. Julek! Zdechnę zaraz. Czekaj, te łóżka...
Cm, cm, cm.
Te łóżka muszę, kurde. Co nie pytaj, co tu jest. Ja sobie wezmę te
Co tu jest?
różne rzeczy. Jakby co, to ja sobie netherrack wezmę. Bo się przyda nam. Dobra, no to ja już gotowy na wyprawę jestem. No to co, lecimy. Teraz mnie nie zaatakują, nie? Bo umarłem.
Nie powinny. Nie powinny.
To chodź. Czekaj. Nie, nie napierniczają mnie. No to. Kurde, ja zapomniałem, że jest włączone. Ale ma tak być, Julek? Ma być włączone nagrywanie?
Ale co?
A, dobra.
No tak. O, gonią cię! Gonią cię!
No kurde! Skapnęli się, że to byłem ja. Nie.
Tylko ty jakieś jedne. Tylko ty jakieś jedne cię gonią, nie wiem.
No co jest, one wszystkie mnie gonią.
Daj im się zabić. Daj im się zabić. Daj im się zabić.
To czekaj, to tu gdzieś w bezpiecznym miejscu. Nawrócę się. XD.
Żart. Ale w sumie
Ej, ale może mnie przestaną. Dobra, zabijcie.
wkopię ich w pułapkę, albo nie! Wkopiemy ich w pułapkę! W pułapkę, w pułapkę! Padać!
Dobra, niech mnie zabiją ogólnie.
Domy!
Wrócenie. Back.
Bo one mogą zabrać te twoje ity.
No nie. Dobra, nie biją mnie.
Kopuję je.
Dobra, nie biją mnie.
Kopu, kopu. Kopujemy. Kopujemy je. Niewdzięczników kopujemy.
Witaj. Ej, ej, co mnie bijesz?
A tego to zakop. Gdzie ty jesteś, Basti?
Tu pozyskuję potrzebne materiały na ogromną podróż.
Bastek, to się wszystko nagrywa.
No tak.
To się wszystko nagrywa. Jakby.
No tak, a jak myślałeś? To się wszystko nagrywa.
No zapomniałem, Jezu, zapomniałem, zapomniałem. Tak jak ty wcześniej, Borowiczku.
Siulek, to tu jest borowiczkiem.
Ty jesteś borowiczkiem w Minecrafta.
A umiesz drag klika?
A ty umiesz?
No umiem, umiem, no.
Bo ja umiem.
O, to nawet ciekawie.
No też umiem, też umiem. Właśnie go wykonuję. Wykonuję go, wykonuję go i co?
I fajnie. Dobra, długi ten odcinek, no to chyba trzeba już się pożegnać. Kolejny odcinek może będzie z fortecy, czy jeszcze z szukania.
I nawet 5 minut nie trwał, nawet 5 minut.
Ja się z wami żegnam. No, tak, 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 tak. Julek nie zabije.
Nawet 5 minut nie trwało, no.